Matryca losu. Czy chcesz zgłębić tajemnicę swojego życia? Czy pragniesz poznać głębiej swoją osobowość i drogę, którą kroczysz przez życie? Jeśli tak, to matryca losu jest dla ciebie. Pozwól, aby matryca losu odsłoniła przed tobą niezwykłe aspekty twojej egzystencji. Dowiedz się, jakie cechy osobowości kształtują twój charakter i działania. Odkryj, kim byłeś w poprzednim wcieleniu i jakie doświadczenia wpłynęły na twoje teraźniejsze życie. Zrozum, jak postrzegają cię ludzie płci przeciwnej i jakie energie przyciągasz do swojego życia. Poznaj programy, które zostały nałożone na ciebie przez różne etapy życia i jak wpływają one na twoje decyzje i relacje. Otrzymaj wgląd w swoje życiowe cele i sposoby ich realizacji. I wiele innych. Matryca losu to niezrównane narzędzie połączenia z twoim wnętrzem i odkrywania głębszego sensu twojej drogi życiowej. Nie czekaj i sięgnij po poznanie prawdziwego ja, już teraz. Zamów swoją analizę matrycy losu i wkrocz na ścieżkę oświecenia. Aby zgłosić zainteresowanie analizą matrycy losu, napisz do mnie wiadomość prywatną. Wróżbita Łukasz Wencka.